No nie wskoczę tam. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, o co tu temat jest. Dobra, i co teraz mam tutaj biedny robić, bo nie wiem. Nie mam kurna pojęcia. Dobra, ja pokombinuję, a jak nie, to sprawdzę sobie na YouTube'a. O, tu jest tu zaraz obok. Ty, a może... O! Dobra. Trzeba było to rozwalić. Okej. Dobra, udało mi się. Kurna no. Teraz będę pamiętał na przyszłość, że trzeba rozwalać niektóre rzeczy, żeby się gdzieś dostać. I teraz się dostanę po ten klucz. No i wszystko jasne. No dobra, mam ten klucz. No i teraz pytanie, ten klucz jest od których drzwi? Czy tam, gdzie był młyn? Którędy to się szło? Do tych drzwi w ogóle? Którędy to było? O, bo tu, tu, o, tu. Dobra, zapiszmy, ale właśnie nie wiem, czy to są te drzwi. Zobaczymy. Nie. To są drzwi prawdopodobnie do tamtego młyna. Mm, tylko gdzie, gdzie ten młyn był teraz? To jest dobre pytanie. Gdzie ten młyn był? Mm, no właśnie, to gdzieś się szło. Tu, tutaj? Gdzie się szło do tego młyna? Tu trzeba się chyba cofnąć całkowicie, mi się wydaje, że, że tak jest. Musimy się cofnąć. Kurczę, słaba pamięć trochę, ale trzeba iść do tego młyna. Teraz, o, chyba to jest klucz od tego. No chyba tak. Skoro się pojawiły, no to... Skoro się tu pojawiły, no to chyba... Chyba tak musi być. Chyba. Skoro się tu pojawiły. Mm. Bo tak bez powodu to się raczej nie pojawiają. Raczej. Chociaż różnie to bywa, ale o, raczej nie. Coś się tu otwiera. No dobra, i ten młyn to był tutaj.
Dobrze. Tu nic nie było? Raczej nie. Raczej nie. Ale wiem, że teraz będę pamiętał na przyszłość, że takie rzeczy można rozbrajać. Dobra, jest. Mam nadzieję, że to jest ten klucz jest od tego czegoś, żeby nie było lipy, nie? Ale no chyba raczej tak. No. No i po co do tego młyna? To jest dobre pytanie. Co my tu mamy? No i po... Aha. Eee... Aha. To tylko... Ej, no serio? You need Monslore. Coś mam w ekwipunku? Nie mam nic. No i po co ja tu wszedłem? Eee... Szczur. O kurna mać. Dobra. No dobra, no, no wszedłem tu i co mi to dało w sumie? W sumie gówno mi dało, bo... Dobra. Może do tej lawy spróbuję tam wskoczyć. Nie. Tu nic nie ma. Dobra. Nie wiem, czy chodziło o to, żeby tego szczura tu usunąć. Hmm. Bone kości. No, no i co? Ty, a może... No nie, no tu nic nie ma. Może coś...
No. Ty, ty kość Lorik. Ale co ja mam tu wrzucić? Unide. Nie masz kości. Bones. Czegoś nie mam. Unit. Potrzebuję. Mm. No dobra, fajnie, super. Tylko teraz pytanie. O co tu chodzi? Czy ja czegoś tu nie podniosłem? O, duże prawdopodobieństwo, że czegoś nie podniosłem. Duże prawdopodobieństwo tego, że coś... Hmm. Dobre pytanie teraz co? Okej, no to szukam dalej. Dobra, to pisało, że potrzebuję kości Lorika, bo sobie to przetłumaczyłem. Tylko teraz pytanie, o jaką kość tu chodzi? O jakiego Lorika, kurna, ja wiem, kto to jest? Czy to jest martwy gościu, co gdzieś tam leżał? Ty, a może... Nie. Mm-mm. Lorik? Nie. Dobra, wejdźmy tu. Oj. Dobra. Tam nie wejdę, chociaż... No nie, no... Dobra, wiecie co, ja szukam tego Lorika, tylko nie wiem, czy to... Czy to gdzieś... A? Ale to... Ale to nie działa. Aha, bo to ten to otwierało chyba. Tu mam jakiś przycisk. Nie wiem, czy go używałem. Ty coś... O!
No, dobra. Teraz wszystko jasne. Dobra, jest. Czyli rzeczywiście coś musiałem pominąć. Dobra, ale się udało, co nieco. Dobra, tu są jakieś głowy na palach. Dobra. Okej. Dobra, i chyba tu będzie jego kość, chyba. Chodź, pajączek. Jest! Dobra, co ja mam? Protection. A to się samo używa? Chyba samo, co? Dobra, muszę to... No i w sumie... Po co ja tu wszedłem? Dobre pytanie, nie? No to wygląda jak wajcha jakaś. O! Dobra. Nie lubię, jak się gościu teleportuje, nie? O, co to jest? Power. Dobra. O, pajączki z niego wyszły. Bardzo fajnie. Dobrze, zapiszmy grę teraz. Okej. Dobra, i teraz co tu mam? Leorik. Dobra. Leorik i tu powinna być jego kość. Dawaj tu. Kość Leorika. Dobra, mam. Okej, save. Ale i tak spadnę tutaj zobaczyć, co my tu mamy. Dobra, a tu? Hmm. Dobra, to się teleportuje. <clears throat> Teleportuje tam. Tutaj. Yy, dobra, i teraz pytanie tak. Gdzie był ten Leo? To było tu? To się tu chyba szło, czy nie? Chyba tak.
Tak czy nie? Chyba tak. Chyba, nie wiem, kurna. Słaba pamięć. Tu się szło? Nie, tu się nie szło. Dobra, jestem na miejscu. I teraz... Teraz co ja mam zrobić? Mm. Dobra, zapiszę to. Aha. Okej, dostałem. Mm. Co to jest? No i co ja mam? Jakiś piasek? Czy co to jest? Teraz pytanie. Teraz takie pytanie, do czego to służy? I teraz nie wiem, czy czasem nie na ołtarz. Nie. Kurde, teraz będzie trzeba szukać, do czego to służy. Dobra, bo zdobyłem to. Hmm. Czy iść na początek mapy? Czy gdzie? Dobre pytanie. Zasadnicze pytanie. Dobra. Sprawdźmy tu może. Nie. Na początek mapy iść? Bo to różnie bywa, nie? Mam tą, to coś. Tą kość. Co ja mam? Płomień Leoryka? Co ja mam w ogóle? Mam coś. Ale nie wiem, co to, co to, co to robi w ogóle. No właśnie. I teraz gdzie tego, gdzie to mam użyć? Dobre pytanie, co? Bo ja nie kojarzę w sumie niczego, gdzie bym mógł to użyć. Hmm. No właśnie. Hmm.
Hmm. A, wiem gdzie. Dobra, wiem gdzie. Może to jest do tamtych drzwi. Dobra. Trzeba tu. Trzeba to sprawdzić. Trzeba to sprawdzić. Do tamtych drzwi. A gdzie one były? Dobre pytanie, co? Teraz mam takie dziury we łbie, że... Dobra, mam. Może to jest tu. Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Nie. A, może ta kapota jest tam, bo tam jeszcze jedne były drzwi. Ta kapota. Nie wiem, co to w ogóle jest za item. Kurna. Ludzie. Nie tu. Gdzie to było? Gdzie to się po to... Kurde. Gdzie to, gdzieś tu to było, nie? Nie, gdzie to było? To gdzieś pod wodą było. Mm. Którędy to było? Tutaj? Tu było. Dobra, może... Nie. To co to jest za... Hmm. Co to kurna jest? Jak tego użyć? Tego się używa? No nie, no dobra, podniosłem coś i co? I do czego to jest? W sumie nie mam pojęcia. No kurna, nic mi to nie mówi. Tu nie wejdę. You need... You lurch. No nie, no tam nic nie zdziałam. Hmm. Hmm. Ty, a może... No nie, no, no nie. No, no dobra, ale ja tu byłem, no. No i co to mi da? To nic mi kurna nie da, no. O, tu skoczyłem. Tylko jak ja to... O. O, o, o.
No nie, dobra, nie wiem, szukam dalej. To trzeba tu wrzucić? O! O! Tak czy nie? Nie. Mm. No kurna, nie mam pojęcia. A ja w to wejdę? O! O! Co to dało? I teraz tak, mam to. Dobra. No dobra, mam to. I teraz pytanie, do czego ta butla może służyć? Może do tego młyna? A może teraz wejdę po prostu do tamtego, tego, do tych drzwi tam. Może teraz wejdę. Może? Ale nie, no tam jest... Albo do tego tam, tych żółtych drzwi może. Nie wiem. Bo nie wiem, do czego ta butelka może być. No teraz będę musiał ten pomyśleć poważnie nad tym i się zastanowić, do czego ta butelka może służyć. Nie, tu nie. To było tu? Ale chyba raczej nie. No chyba raczej nie. A może? A może warto sprawdzić. Nie. Mm. A może zapiszę. Może tak będzie lepiej. Wejdę tu, kurna mać. Nie. Dobra, nie wiem, szukam dalej. O, no nie, no co jest? Ja pierdzielę, zamknąłem to. Pff, to jestem zajebisty, żem to zamknął. Kurna mać. Teraz z powrotem będę musiał tą wajchę zarzucić. Ja pierdylam, no. No to debil ze mnie. Gdzie ta wajcha tu była? Dobra, tutaj. Nie. Teraz do czego ta woda służy? O, to jest pytanie. Ja nie mam pomysłów już. Gdzie mogę tą wodę święconą użyć? Nie wiem. Nie mam pojęcia, do czego ona może mi służyć. Do czego, do czego? Nie mam pojęcia. Bladego. Hmm. No nie mam pojęcia. Do czego to może służyć?
No nie wiem. Do czego to może służyć? Pff, dobra, szukam dalej, ale jest jakiś progres. Nie wiem, czy to trzeba użyć, czy jak. Może ta woda święcona jest od tego. Nie wiem. O! No i pięknie. Co ja zrobiłem z tym obrazem? Bo się utopię. Bo się kurna utopię. Na który to się... Ojej, tak nie może być. Mm. Kurde. Wam powiem, że na razie jako tako mi idzie z tą grą. Nie ma większych problemów. Nie ma jakichś większych problemów. Dobra, i wiem, do czego ten klucz służyć ma. O tamtych dużych wrot. To tu było? No znowu zapomniałem, ale tu chyba tu było. Wow. Dobrze, to jest tu. Teraz tak, zapisujemy. Save'uś. I idziemy dalej. Gdzie to mnie zaprowadzi? Kolejny etap. Dobra, ja robię sobie przerwę, bo już się spociłem jak świnia. I zobaczymy się w kolejnych częściach, odcinkach.